Po ostatnich dwóch odcinkach zastanawiam się, czy serial Obi Wan jest w stanie jeszcze czymś mnie zaskoczyć. Okaże się, że no proszę bardzo, to był tylko chwilowy spadek formy. Okazuje się, że jest. Nie, nie będę zdradzał fabuły, ale po obejrzeniu tego odcinka i tak naprawdę do, do tej pory tych pięciu odcinków zastanawiam się, czy to jest serial o Obi-Wanie, czy o Darthie Vaderze. Bo przyznam szczerze, Vadera jest tutaj tyle samo, jeżeli nie więcej, co Obi-Wana. No i wiadomo, że dostajemy dużo więcej informacji, no bo musi tak być siłą rzeczy. Obi-Wan no nie jest sobą, no oczywiście my wszyscy wiemy, co się wydarzyło i tak dalej, no że Obi-Wan przeżyje, no bo wiadomo, w czwartej części Alex, Alec Guinness pokazał, że jest Obi-Wanem, więc, więc do pewnego przynajmniej momentu w tamtym, w tamtym filmie żyje. No oczywiście jest Leia, trzecia siostra i tak dalej, i tak dalej, ale co mi się bardzo podobało, to mówiłem już niejednokrotnie, że przy okazji tego serialu chciałbym zobaczyć jakiś fajny pojedynek pomiędzy Anakinem i Obi-Wanem, pomiędzy Vaderem i Obi-Wanem. No, mimo że to jest ta sama osoba, ale dokładnie wiesz, o co chodzi.
Co?
I muszę przyznać, że tutaj w końcu to dostajemy, bo pojawia się jeden, jeden z pojedynków i on się dzieje, właściwie nie, nie chcę mówić, kiedy on się, kiedy on ma miejsce, bo to nie, nie, o, nie o to chodzi, ale wydaje mi się, że tamta płyta wiele, wiele zdradza. Powiem tak, wykorzystanie mieczy świetlnych w tym filmie dziwi mnie. Naprawdę dziwi mnie, bo nie podoba mi się, że podo- nie podoba mi się, że pojawiają się znowuż głupie głupoty, jak to mawia kabaret, bo rzeczywiście dziury fabularne w tym odcinku są ogromne. Naprawdę są ogromne. Ja się przyznam szczerze, przy okazji oglądania Wojny Klonów nauczyłem, że Jedi to najinteligentniejsze, najbardziej ogarnięte bestie nie są. Bo rzeczywiście Sithowie są dużo, dużo mądrzejsi, dużo bardziej sprytni niż, no, niż nasi dobrzy. I tutaj ten odcinek tylko to potwierdza rzeczywiście, że są pewne rzeczy, które nawet nim zostaną powiedziane, nim zostaną pokazane, nim, nim w ogóle fabuła podąży w tym kierunku, my jako widzowie już się orientujemy, że aha, to rzeczywiście stanie się to. I tutaj w tym, w tym, w tym odcinku jest podobnie, przyznam szczerze, i tak zastanawiałem się po co, ale po co, przecież my już to znamy. I nie, niespecjalnie mi się podoba. Również jest jedna scena, kiedy nasi bohaterowie, nasi antybohaterowie, no, zobaczysz, będziesz oglądać, próbują, próbują przejść przez pewną, pewną barykadę, no i naparzają, no naparzają, no i nie daje się, nie daje się. Tylko po to, żeby dziesięć minut później jeden z bohaterów wziął miecz świetlny, to przeciął. Tara, proszę bardzo, można. I tak się zastanawiałem, ale czemu tego nie zrobił od razu dziesięć minut temu?
Też chciałbym to wiedzieć, Stefan.
Rzeczywiście takich rzeczy jest dużo. I <laughs> też trzecia siostra, no fajnie, rzeczywiście fajnie, fajnie zagrana. Podoba mi się natomiast, że właśnie rozwój tejże trzeciej siostry jest ukazany tutaj. Dowiadujemy się dlaczego, co, gdzie, jak i kiedy, skąd taki pomysł na bycie tym, kim jest i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście, jeżeli chodzi o, o jej aspekt, to jest dosyć dobra, dobra sprawa, dosyć fajnie. Zresztą w ogóle cała postać mi się na przestrzeni tych pięciu odcinków bardzo podoba i jestem zadowolony z tego, jak ona się rozwija.
Bo to jest rzeczywiście ważne. Pamiętaj, jeżeli masz bohatera, do którego darzysz sympatię, to znaczy on jest dobrze zagrany, ale odwrotnie. Jeżeli masz bohatera, którego nie trawisz, nienawidzisz, którego po prostu byś jak Darth Vader udusił, to również jest dobrze zagrana postać, ponieważ aktor, wróć, reżyser dobrze aktorowi wytłumaczył, a aktor do, dobrze to przekazał, więc to działa w dwójnasób. No chyba rzeczywiście, że oglądamy film jest, ale to jest żenuła, po prostu tego się nie da oglądać. Ale nie akurat nie w tym, nie w tym miejscu, mimo że mamy jak najbardziej w tym, w tym serialu i w tym odcinku również postacie, które są, mm, jak na przykład nasz y, udawany mistrz Jedi. Tak, on się już pojawił przed bodajże dwa albo trzy odcinki, trzy odcinki temu. Jest nawiązanie jak najbardziej do, do serii gier wideo, więc nie będę zdradzał jakie. Oczywiście, że tak, gracze tejże serii będą wiedzieli dokładnie, o co chodzi. A, ale to jest potężna scena, przyznam szczerze, ale też na, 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 na poły mi się podoba, ale wiadomo, wiadomo jak to jest. Leia, no, no nie czarujmy się, tak już mówiłem wcześniej, to jest bardziej serial o Vaderze albo o Obi-Wanie. Leia tam po prostu jest tylko i wyłącznie na doczepkę w pewien sposób, aczkolwiek to już nie jest to denerwujące dziecię z pierwszej odsłony, z pierwszego odcinka, które miało, miało się ochotę, po raz wtóry powiem, Lord Vader udusić, bo Leia jak najbardziej rośnie, Leia dorasta, ona też zdaje sobie sprawę, no co jest, co jest grane. To już nie jest tak, że okej, mamy tam kilkuletnie, kilkunastoletnie, nie, kilkuletnie póki co dziecię, no i ona rzeczywiście daje, ma czas, ma możliwość, żeby się bawić, żeby być no typową dziesięcio-jedenastolatką. No niestety dla niej ten czas się już skończył. To, że Obi Wan nie wróci do zakonu, nie będzie, że tak powiem, no, mimo że zakon już prawie rozwalony, nie będzie czynnym Jedi, no to wiemy, no prawda. Alec Guinness w czwartej części też już był pustelnikiem. W ogóle swoją drogą stwierdzenie, że Obi wan Kenobi to nie jest Ben Kenobi, nikt się tego nie mógł domyślić, rewelacyjny motyw. Tak, zresztą mi się od zawsze podobał motyw, że jestem, jestem Clark Kent, a teraz Superman i nikt mnie nie poznaje. No tutaj zastosował George Lucas identyczny trik, więc rzeczywiście to jest do mnie, dla mnie troszeczkę zabawne, ale jego życie się zmienia. Oczywiście, że tak, ewoluuje, bo no, są wydarzenia pewne, które, które mają miejsce w tym, nie będę, nie będę zdradzał, mimo że i tak już pewnie powiedziałem za dużo, nie będę zdradzał fabuły, bo teraz Disney Plus jest już w Polsce, można spokojnie zobaczyć, obejrzeć, jak to się je. Jest polski dubbing, który, uwierz mi, po dwudziestu sekundach stwierdziłem, nie, dziękuję bardzo, obejrzę, obejrzę w, w oryginale. Mam taką możliwość, ponieważ no, angielski w miarę dobrze, dobrze ogarniam, ale Obi Wan jak najbardziej jest cały czas zmęczony, nie wydaje mi się, no, mam, został nam tylko jeszcze jeden odcinek, ale nie wydaje mi się, żeby rzeczywiście było tak, że o, proszę bardzo, wróci do dawnego siebie, tego chociażby z Zemsty Sithów albo z wojny, z wojny klonów. Nie, no mi się wydaje, że akurat muszą zachować ciągłość i ten Obi wan Kenobi, który tutaj się pojawia, będzie cały czas tym już takim tak zmęczony. Ja nie chcę być naprawdę wojownikiem, mimo że no, co, co mnie, jak mówiłem już wcześniej, bawi, bo mówi, że wiele lat nie trenował, nie trenował z mieczem, nie trenował Jediizmu.
Czy jakoś tak. A dobrze wiemy, że przecież od dawien dawna było mówione, że no to nie chodzi o to, jakie masz mięśnie, tylko wyłącznie o to, co jest w środku. Wystarczy popatrzeć na mistrza Jodę, który rzeczywiście nie był wysokiego wzrostu, a dawał jak najbardziej radę. Więc y, to mnie troszeczkę martwi, ale ten odcinek mimo wszystko jest dużo lepszy niż, niż dwa poprzednie i to jest plus. Miejmy nadzieję, że tam po prostu było taka troszeczkę arytmia zastosowana, troszeczkę zwolnienie, żeby potem dać nam świetną, rewelacyjną końcówkę. Za tydzień się dowiemy, czy no, dali radę, bo Mandalorianin napawał nas wielkim optymizmem. Później dostaliśmy Boba Fetta. Tak, wiem, czytam komentarze i wielu z Was, yy, którzy do, do, dopiero co odpalili Disney Plus, mówią, świetny, rzeczywiście bardzo dobry serial. No, według mnie nie jest to świetny, bardzo do, dobry serial, chociaż w sumie dużo osób mówi, ale te dwa odcinki, gdzie nie było Boby, były całkiem fajne. Może, może i tak. No i zobaczymy, jak będzie tym razem. No niestety, o ile Disney, jeżeli chodzi o seriale Marvela, rzeczywiście sobie bardzo sprawnie z tym wszystkim poradził, o tyle, no, dużo większe oczekiwania jak najbardziej gwiezdnowojennej y, rodziny zostały mocno nadszarpnięte. Ale jeżeli chcesz więcej recenzji gwiezdnowojennych, to sprawdź tę listę, bo tutaj takowych jest całe mnóstwo.